Pozwolę sobie tutaj przytoczyć fragment z księgi proroka Malachiasza. Oto nadchodzi dzień palący jak piec, a wszyscy pyszni, wszyscy wyrządzający krzywdę będą słomą. Więc spali ich ten nadchodzący dzień, mówi Pan zastępów. Ten fragment skłania nas do pewnej refleksji, do refleksji nad pychą człowieka i do refleksji nad krzywdą. Czym jest pycha? Już starożytny filozof Arystoteles, zastanawiając się nad cnotami, które umieszczał w centrum między przeciwstawnymi wadami, zastanawiał się także nad uzasadnioną dumą. Dla niego uzasadniona duma była środkiem między pychą a między małodusznością. Z tym, że słowo małoduszność miało wtedy inne znaczenie niż dzisiaj. Małoduszność to była sytuacja, w której człowiek nie oczekuje zaszczytów, choć mu się te zaszczyty należą. Natomiast pycha dla Arystotelesa była to sytuacja, w której człowiek oczekuje zaszczyty, które mu się po prostu nie należą. Uzasadniona duma była w taki, taką sytuacją, w których człowiek oczekuje zaszczytów, które mu się po prostu należą. Czym jest pycha? Bo chrześcijańskie podejście do pychy ujmuje pychę jeszcze trochę inaczej. Można powiedzieć tak w skrócie, że dla nas chrześcijan pycha to jest sytuacja, kiedy człowiek uważa siebie za lepszego od innych i dąży do swoich celów, nie oglądając się na innych ludzi, czyli krzywdząc innych ludzi. Natomiast pokora byłaby to sytuacja, kiedy nie uważamy się lepsi za innych ludzi, znamy swoje wady, znamy swoje zalety, a kiedy dążymy do własnych celów, to nigdy nie robimy to krzywdząc innego człowieka. Czym jest krzywda w związku z tym? Dość często filozofia używała pojęcia krzywdy jako pojęcia oczywistego. Kiedy Hume pisał o wolności, to stwierdził, że człowiek może robić wszystko, co chce, czy jego wolność jest nieograniczona, z wyjątkiem sytuacji krzywdzenia drugiego człowieka. Czyli wolno nam wszystko z wyjątkiem krzywdzenia innych ludzi.
Czym jest więc krzywda? Pani profesor Maria Osowska stwierdziła, że krzywda jest to akt niesprawiedliwości, który wywołuje w drugim człowieku cierpienie. Jeżeli tego cierpienia nie ma, to nie możemy mówić o krzywdzie. Profesor Piłat z kolei w swojej książce o krzywdzie powiedział, że krzywda jest to taka sytuacja, że dotyka nasz czyn drugiego człowieka głęboko, na skutek czego ten człowiek coś znacznego traci i jest bardzo głęboko dotknięty. Czym jest krzywda? Krzywda niewątpliwie jest aktem niesprawiedliwości, który wywołuje jakiś skutek w człowieku. Ale ten skutek może być bardzo różny, bo na pewno krzywdzeniem będzie pozbawieniem drugiego człowieka życia, nawet jeżeli to będzie odbywało się w sposób bezbolesny. Krzywdzeniem będzie niewątpliwie odbieranie zdrowia drugiemu człowiekowi przez jakieś tam niewłaściwe zachowanie. Ale święty Tomasz z Akwinu powie nam, możemy skrzywdzić drugiego człowieka, ale nie możemy go skrzywdzić na płaszczyźnie duchowej, dlatego że człowiek jakby tutaj sam podejmuje decyzję o dobru i złu. Czy iść drogą dobra, czy iść drogą zła. Czy święty Tomasz z Akwinu miał rację? Myślę, że świat dzisiejszy stał się trochę bardziej skomplikowany. Człowiek jest poddawany różnego typu manipulacjom, chociażby przez reklamę. Jeżeli reklama komuś wmówi, że wzięcie pożyczki świątecznej spowoduje, że święta będą głęboko przeżyte i radosne, to jest to reklama bardzo krzywdząca, dlatego że pokazuje się szczęście tam, gdzie to szczęście nie leży, a tak nawiasem mówiąc, człowiek, który zbyt często bierze kredyty i zbyt pochopnie, to raczej gotuje sobie los nieszczęśliwca, który będzie musiał przez część swojego życia uciekać przed wierzycielami. Stąd można powiedzieć, że dzisiaj może ktoś kogoś skrzywdzić na płaszczyźnie duchowej, podając mu niewłaściwe informacje, chociażby informacje o ludzkim szczęściu. Oczywiście człowiek może sam wybierać i powiedzieć, pójdę tą drogą lub nie pójdę tą drogą, ale czasami sugestia tych informacji jest tak silna, że słabszy człowiek może sobie z tym wszystkim nie poradzić. Stąd wydaje się, że święty Tomasz z Akwinu nie do końca miał rację, mówiąc, że nie da się człowieka skrzywdzić na płaszczyźnie duchowej. Jak widzimy, możemy mówić o krzywdzie na płaszczyźnie fizycznej, możemy mówić o krzywdzie na płaszczyźnie psychicznej, kiedy ktoś wywołuje w drugim negatywne przeżycia emocjonalne, psychicznie, tak, że może drugiego człowieka doprowadzić do załamania psychicznego. Możemy mówić o krzywdzie na płaszczyźnie duchowej. Co jest ważne w życiu człowieka?
Myślę, że jednak pokora, dlatego, żeby dążyć do swoich celów, ale zawsze odwracając się, czy przypadkiem swoje własne cele nie realizujemy, nie realizujemy, krzywdząc innych ludzi, czy to w formie fizycznej, czy w formie psychicznej, czy też w końcu w formie duchowej.